Narzekać na pogodę nie ma co, no w takich warunkach trzeba trenować. Myślę, że to też są plusy takiej pogody, kształtują się charaktery. Jest troszeczkę też fajny trochę zabawy, także nie narzekamy.
Jakie prognozy pogody na tydzień w Gniewinie?
Trudno powiedzieć, mam nadzieję, że będzie troszkę lepiej niż dzisiaj, ale tak jak mówię, no, na pogodę nie narzekamy, trenujemy w takich warunkach, jakie są. W poniedziałek wyjeżdżamy już 7:30 spod stadionu. Już w poniedziałek już mamy dwa zaplanowane treningi, także w poniedziałek ruszamy z ciężką robotą. Nie ukrywam, że zaplanowane mamy bardzo dużą ilość treningów, także naprawdę będzie to trudny okres, zwłaszcza dla chłopaków, ale no wiedzą po co trenują, wiedzą po co to jest robione. Z racji tego, że obóz wypada nam na tak połowie stycznia, więc większy nacisk będzie na aspekt motoryczny. Niemniej jednak już tam zaczniemy troszkę elementów taktycznych, które mamy tutaj narzucone z góry w naszym modelu gry. I gdzieś tam te treningi z piłką też będą, ale mówię, no myślę, że 60% to będzie jednak motoryka, siła, moc, wytrzymałość.